Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym <clears throat> odcinku parę informacji na temat moich filmików, a szczególnie po kwietnia, no bo w kwietniu będą się pojawiać filmiki raz w tygodniu i postanowiłem, że będę wam wrzucał te filmiki w weekend, czyli w piątek, gdzieś tak godzina 15 będą wlatywać w piątki. Dlaczego? Ze względu na to, że nie mam na razie pomysłów na filmiki. No, czas to też jest mi trochę potrzebny. No bo tego czasu to czasami nie mam, bo to albo pomysł w robocie, albo inne sprawy, albo ktoś mnie z domu wyciąga na spotkanie, albo to ja na jakieś maro się pójdzie, wiecie, jak to jest. No i szczególnie, że dzisiaj my, znaczy dzisiaj, ogólnie przez jakiś czas mam po prostu słabszy dzień, nie? Każdy ma prawo mieć słabszy i lepszy dzień, nie? Może kiedyś wam nagram ten vlog życiowy i vlog. No a propos moich filmików, bo tam zauważyłem, że mało komentarzy jest. Ja tam mogę, wiecie, nagrywać vlogi życiowe, bo w zasadzie mnie to tylko na ten mój kanał się opiera. Ale ja też chcę nagrywać coś dla swoich widzów, to co oni by chcieli oglądać, to co oni by polubili na moim kanale, żeby mój kanał jakoś się rozwijał. Więc na przykład ja będę coś nagrywał, będę myślał, będę układał w głowie scenariusz, bo nie piszę na kartkach czy tam jakieś, no, jak to się mówi, no, scenariusze, tylko po prostu z głowy tak wymyślam i mówię i sobie układam plan, co mam powiedzieć w danym filmie i tyle, nie? Oczywiście to jest niezbyt dużo, bo wiadomo, to jest YouTube, to jest wszystko publicznie. Tak jak parę ładnych lat temu pierwszy kanał był, to nauczycielka powiedziała, że nie wszystko można pokazać na YouTube, nie wszystko można robić i w ogóle to ja tam urwałem pijanego, urwałem w ogóle i aj, się działo te historie. No nawet nie mam ochoty się uśmiechać ani się śmiać, bo no ciężko, ciężko. Ale to może nagram wam kiedyś taki vlog i Muszę to najpierw na pewno przemyśleć co i jak. I w ogóle może niepotrzebnie się obawiam, może w ogóle, ale to już tak jak powiedziałem, może nagram to w osobnym odcinku. No i cóż, maj i czerwiec, jak będą mój kanał wyglądać, zobaczę, ile filmików nagram w kwietniu. No, teraz mamy ostatni tydzień marca, to tak, że trochę czasu jest do kwietnia. Na pewno będę miał trochę na cały kwiecień nagranych filmików. No i w kwietniu będę też wam planował jakieś filmiki ponagrywać, żeby już było to już na maj. Zaraz się zapytacie, dlaczego tak robię z wyprzedzeniem i nagrywam na czas, a nie na przykład nagrywam, wrzucam, nagrywam, wrzucam. Żeby nagrywać, montować, wrzucać, no to naprawdę trzeba całymi dniami siedzieć i w ogóle, ale po prostu jak na to czasem czasu nie mam. Nie mam po prostu czasu i na to pomysłów i w ogóle. Miałem wam nagrać parę urbexów, ale jedna fabryka jest na ryzyku, więc no, bo kiedyś tam na dawnych moich kanałach były urbexy, więc urbex to fajnie się rozwijał, ale na tym kanale to jeszcze nie było urbexów, ale nagrywać ciągle ten sam urbex i w ogóle to wiecie, ja na przykład wszystko znam na pamięć, ale moi widzowie to mogą nie wiedzieć, no chyba że niektórzy widzowie są ze starego kanału na mój kanał przecież i będą wiedzieli, o co chodzi, ale tak to wątpię. No i cóż mogę wam jeszcze powiedzieć. Dajcie znać w komentarzu, jakie filmiki by chcieliście, żebym ja wam nagrywał. No i postaram się wam odpowiedzieć na wasz komentarz, czy bym mógł taki film nagrać, czy też nie, czy indywidualnie coś innego. Także cóż, trzymajcie się ciepło. No i zostawcie to łapę w górę i subskrypcję oraz komentarz, żeby trochę te statystyki podnieść.